Hej, przez żywieckie pola leci sarna. Hej, nogami przebiera, bo by chciała jeść? Ja bym też tak biegła, gdybym takie nogi miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna. Hej, przez żywieckie pola leci zając. Hej, ogonkiem wesoło pomerdając. Ja bym też tak pomerdała, gdybym taki ogon miała. Hej, jak ten zając, jak ten zając. Jeszcze nie widziałem takiego lenia, jak ta Maryla, co ma być moja. <laughs> Z dobrej rodziny, ładnie się porusza, umrze z głodu. <laughs>